Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję TalkBack na tablecie POCO Pad M jeden. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół, gdzie szukamy dodatkowych ustawień. Tutaj szukamy opcji ułatwień dostępu. Następnie wybieramy opcję wzrok, gdzie na samej górze mamy opcję TalkBacku. Możemy ją tutaj włączyć. Możemy ją w tym samym miejscu wyłączyć. Możemy tutaj też na przykład dodać sobie skrót do właśnie tej funkcji. I będzie to na przykład taki przycisk, którym możemy włączyć i wyłączyć nasz TalkBack. Możemy tutaj też przejść do ustawień TalkBacku, gdzie zmienimy na przykład, yy, zobaczymy nowe funkcje TalkBacku. Ale możemy też na przykład zmienić ustawienia tekstu na mowę, dźwięku, języka i tak dalej. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!